Środa, 20 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Sędziów mamy opis walki, jaka trwa między dwoma królami czy dwoma pretendentami do bycia królem. Z jednej strony mamy Abimeleka, z drugiej strony mamy Jotama. I przy okazji zostaje wypowiedziana bajka, takie przemówienie, metafora o tym, jak to drzewa się zebrały, żeby wybrać nad sobą króla. No i proszą oliwkę, ale oliwka nie chce. Proszą krzew winny, ale krzew winny nie chce. Proszą po prostu figowiec, ale figowiec nie chce. No i ostatecznie godzi się krzew ciernisty, że on będzie królował nad wszystkimi. Bardzo ciekawa bajka, bo pokazuje, że ktoś powie: nie, ja nie chcę tracić, po co mam tracić to, co mam, żeby rządzić. Przekładając na nasze, ktoś by powiedział: po co mam tracić bogactwo, wolę zajmować się firmą, jestem dobrym biznesmenem. Ktoś inny powie: po co mam tracić karierę naukową, jestem dobrym profesorem. Ktoś inny powie: po co mam tracić spokojne życie, mam dobrą rodzinę i wolę tak żyć. No i wtedy zostaje ta osoba, która już do niczego się nie nadaje, to on może rządzić. Oczywiście bajka jest przewrotna, bo pokazuje, że czasem zdarza się tak, że u władzy są ludzie, którzy absolutnie się do tego nie nadają, albo można powiedzieć, do władzy pchają się tacy ludzie, którzy się do niej nie nadają. Stąd jakby takie przekonanie greckie, klasyczne, ciągle jest aktualne, kiedy Grecy mówili, że przez pierwsze 20 lat człowiek powinien nauczyć się rządzić sobą, potem między 20 a 40 rokiem życia powinien nauczyć się rządzić w domu, znaczy zbudować wspaniałą rodzinę. I dopiero potem, jak zbuduje rodzinę, jak udowodni, że potrafi wychować dzieci, żyć z żoną, to on może się dopiero zabrać za rządzenie społeczeństwem. Może jesteśmy na jakichś stanowiskach, może myślimy o jakichś stanowiskach, ciągle niech mamy to na uwadze, że czy rzeczywiście chcemy władzy dla samej władzy, czy chcemy władzy dlatego, że realnie widzimy, że ta władza ma sens, że ta władza może pomóc innym ludziom. Psalm mówi o związku króla z Bogiem, o związku króla z religią. Jak Panie Król się weseli z Twojej potęgi, z Twojej pomocy, tak bardzo się cieszy. Jak król się bardzo cieszy z tego powodu, że Pan Bóg go wysłuchuje, że pomaga mu rządzić, że jest przy nim. Żyjemy dzisiaj trochę w innych czasach, kiedy mówi się, że jest rozdział państwa od Kościoła, kiedy mówi się, że jest rozdział władzy od Boga. Ale trzeba powiedzieć szczerze, że przecież żaden Pan Bóg, <laughs> to znaczy żaden władca wierzący w Pana Boga, no nie zaszkodzi krajowi. Że być wierzącym, prosić Pana Boga o to, żeby błogosławił naszej ojczyźnie, wzywać Go na pomoc i cieszyć się tą pomocą, to nie jest wcale zła rzecz. Że obywatele nie Uprzedzeni, obywatele, którzy nie mają pretensji do Kościoła, czy nie są antyklerykalni w sposób negatywny, to oni powinni powiedzieć, no co na co, co mi szkodzi, jeżeli to pomaga królowi, jeżeli dzięki temu władza lepiej rządzi, że jest przy Panu Bogu, to dlaczego mam nie być za? Tak samo jak dlaczego nie mam być za tym, żeby się władza dobrze odżywiała albo żeby dobrze biegała. To nie jest sprawa tylko prywatna. To nie da się rozdzielić rzeczy, można powiedzieć, tak prywatnych od państwowych, o ile to wpływa również na sprawy państwowe. Żebyśmy po prostu też nie zafiksowali się do tego punktu, czy do tego momentu, że mówimy nie, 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 nie wolno pokazywać, że prezydent był do komunii, nie wolno pokazywać, że premier był na mszy świętej, nie mogą się wypowiadać w takich czy w innych miejscach, bo jest rozdział. Nie, nie da się pewnych rzeczy rozdzielić. No oczywiście wiadomo, że każdy ma swoją niezależność i każdy ma swoją autonomię, każdy rząd, czy władza, czy społeczeństwo, czy fundację, czy organizację. Natomiast żebyśmy potrafili zobaczyć, że to jest pewnego rodzaju całość, że to jest pewnego rodzaju radość, jeżeli ludzie rządzący również odwołują się i chcą odwoływać się do Pana Boga. Ewangelia to przypowieść o robotnikach w winnicy. Przypowieść bardzo, można powiedzieć, kontrowersyjna, bo ciągle myślimy o tym, dlaczego władca dał tyle samo tym, którzy pracowali godzinę, jak i tym, którzy pracowali 12. Ciągle zapominamy o tym, że on nie dał, zabierając tamtym, także nie zrobił im krzywdy, ale dał ze swojego, że nie dał im po sprawiedliwości w pewnym sensie, ale dał im z dobroci czy z miłosierdzia, a każdy może być miłosierny. Ale chyba przede wszystkim problem w nas jest taki, że gdzieś podskórnie my zazdrościmy tym, którzy pracują tylko godzinę i otrzymają taką samą nagrodę. Też chciałbym pracować godzinę i mieć tyle kasy. Też chciałbym pracować 5 lat i mieć taką samą emeryturę. Jak ci, którzy pracowali 50, też chciałbym nie robić, a zarobić. Ale tu widać, że my nie rozumiemy po prostu. Nie rozumiemy, że to jest tylko przypowieść, że w świecie wiary, naprawdę w świecie wiary, to o wiele większą męką jest bezrobocie, o wiele większą męką jest służenie diabłu niż służenie Panu Bogu. I choć ta spiekota dnia i choć krzyż, cierpienia, pokusy są trudne i rzeczywiście nieraz bardzo, bardzo cholernie ciężkie do zniesienia, to o wiele lepiej jest służyć Panu Bogu i wierzyć i być przy Panu Bogu całe życie, niż męczyć się tym, że nie wiadomo, czy jeszcze kiedykolwiek uwierzymy. Ucieszmy się tą pracą w winnicy, którą mamy. Ucieszmy się powołaniem, którym mamy. Ucieszmy się tym, że możemy żyć zgodnie z Bożymi przykazaniami, a nie będziemy zazdrościli miłosierdzia, które Bóg okazuje grzesznikom. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.